Włóż laskę cynamonu do octu. To połączenie przynosi wiele korzyści. Zacznij od przygotowania szklanej miski. Wlej do niej 200 ml octu, po czym wlej także 200 ml płynu nabłyszczającego do zmywarki. Teraz wsyp jedną dość sporą łyżeczkę sody oczyszczonej. Przez dodanie sody oczyszczonej mikstura zmieni się w dość gęstą pianę. Taką pianę wymieszaj starannie. Następnie dodaj jeszcze 2 łyżki płynu do mycia naczyń. Ponownie wymieszaj, aż składniki się połączą. Za pomocą lejka przelej powstałą miksturę do butelki z dyfuzorem. Do takiej butelki wrzuć laskę cynamonu. Teraz ten płyn jest już gotowy do użycia. Możesz nim umyć wiele pomieszczeń. Będzie to świetne rozwiązanie do dezynfekcji powierzchni i nadania im połysku. Głównym składnikiem tego triku jest cynamon, zawiera związki o właściwościach antybakteryjnych i przeciwgrzybiczych. Jego aromat zapewni ochronę przed różnymi insektami. Dlatego jest to bardzo ważny dodatek do tego płynu.